Okej. Cześć, witamy was bardzo serdecznie. Ja jestem C T S G, ze mną jest Moskit.
Siemano, ludziska.
I witamy was w grze Army of Two. Jaka to jest jej część, może ty powiedz?
Prawdopodobnie, bo nie jestem specjalnie obeznany z rynkiem gier aż tak bardzo ekspectowym, ale chyba trzecia.
A podtytuł jak coś tam kartel, tak?
The Devil's Cartel, czy jakoś tak.
The Devil's Cartel, właśnie. Ja nie grałem nigdy w żadne Army of Two wcześniej, ale ogólnie, ogólnie ta gra mi się kojarzy strasznie z jakimś takim Gears of War połączonym z Brinkiem i koreańskim M M O.
No i do tego kooperacja.
No dokładnie. I zagramy sobie dzisiaj właśnie w trybie kooperacji jedną, jedyną dostępną misję w tym demku. I chcieliśmy wam pokazać najpierw, jak to wszystko wygląda od strony menu, co możemy sobie tutaj złożyć, co możemy przygotować.
Tak, dostajemy możliwość hmm, skustomizowania, to brzydkie słowo, ale trudno coś lepszego w tym momencie mi powiedzieć.
Mhm.
Skustomizowania naszej broni, naszej broni bojowej, broni podręcznej i broni dodatkowej, a tych opcji jest naprawdę sporo, naprawdę, naprawdę sporo. Możemy magazynek sobie dostosować, kolbę, celownik, no normalka wiadomo w większości grach tego typu strzelaninach, no ale trzeba przyznać, że i tak możliwość dostosowania sobie chociażby, nie wiem, jak, jak, się, jak się tłumaczy muzzle?
Nie mam zielonego pojęcia.
Kurczę, zapomniałem, ale tego czegoś z przodu, lufy, o, lufy chociażby o kilka opcji. Naprawdę robi to wrażenie.
Ale to jest, to jest taki Brink, nie wiem, czy grałeś kiedyś w Brinka.
Grałem, zdarzyło mi się, jak były te darmowe weekendy.
No i spoko, on, on był ogólnie dosyć kiepski, ale, ale ten właśnie system e, kustomizowania broni był bardzo ładny, efektowny, no i ogólnie fajny. No i dobra, i w każdym razie widzę, że broni mamy mało dostępnej. Są, są trzy kategorie broni: primary, secondary i, i sidearm. A, i z primary widzę, że z assaultów mamy tylko dwie givery, przy czym jedna jest taka średnia, a druga jest już dużo lepsza i chyba warto... A nie, jest gorsza, jak są czarne kwadraciki, to jest gorsza.
To zależy, jak na to spojrzeć, wiesz, bo troszeczkę się różnią.
Znaczy dobra. Tak, tak, tak. Ma range'a gorszego i agro gorsze. Ale myślę, że i tak wolałbym właśnie nią sobie postrzelać.
Tak.
Chociażby z uwagi na większy rate of fire, który bardzo lubię.
Tak, do tego mamy możliwość do wyboru broni dodatkowej, czyli shotguna, tylko chyba i wyłącznie, oraz chyba jakiegoś pistoletu pojedynczego. Nic ponadto w demku nie ma i niestety nasz progres się nie zapisuje.
Ale mamy dostępne sześćdziesiąt tysięcy kasy na zupgrade'owanie naszej broni. I bardzo chętnie wykorzystam tą kasę całą.
Tak. Możesz też sobie wybrać kolor swojej broni.
Tak, tak, widziałem.
Ja sobie wziąłem wściekły, wściekłą czerwień. Będę się wyróżniał na polu bitwy. Tak.
Dobra.
Nie wiem, czy jest w ogóle sens kustomizować sobie tych dodatkowych broni, choć...
Ja bym chciał.
Nie no, spoko. Ja sobie wybieram tak w sumie na chybił trafi, co mi się tam podoba. Na przykład podoba mi się w strzelbie to, że możesz zamontować taki dodatkowy magazynek w kolbie. Fajnie to wygląda.
W ogóle ten cały klimat Army of Two jest taki dość ciekawy, bo jest taki, wiesz, ziomalski, w sensie takim, nie hip-hopowym, tylko takim, ciężko mi to wytłumaczyć, ale taki, że dwóch gości niczym braci walczy tam o coś tam, nie?
Tak, tak, tak. No mówię, ta giera powstała na, na fali popularności Gears of War, tak?
Tak, tak, między innymi. Znaczy ja grałem w pierwszą część, ja w pierwszą część grałem na Xboxie, miałem, zdarzyło mi się to.
LOL.
No, naprawdę, wiem, straszna rzecz.
Nie, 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 sorry, sorry, że ci przerwałem, ale zobaczyłem tarczę balistyczną, którą można zamontować.
Tak, <laughs> można.
Jest makabryczna.
Ja sobie zamontowałem zresztą.
I dobrze.
Tak, yy, i co? No grałem w jedynkę. Pamiętam, chyba z kuzynem moim grałem, nie wiem, tak z jedną trzecią albo połowę gry przeszliśmy, a potem jakoś tak przestało się grać. Ale sama gra sama w sobie całkiem okej była, tylko brakowało jej takiego według mnie w pierwszej części przynajmniej szlifu, takiej, taki nieoszlifowany diament był, że bardzo fajna gra, ale jednak to nie był taki Gears of War, nie? Trochę brakowało.
Mhm.
E, szczególnie właśnie w takim modelu strzelania. Był taki... Taki se.
Taki se. Nie podobał ci się.
Taki se. Znaczy nie, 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 że mi się nie podobał, ale mógłby być lepszy. Dobra, ja już jestem gotowy. I'm ready.
Ja właśnie, właśnie skończyłem, także też już do ciebie wracam do menusa. Aha, jeszcze nie, nie zaglądałem w Customize Operative.
Nie, nie klikaj, nie klikaj, bo to jest po prostu...
Eee, za późno.
<laughs> To się odpala filmik, który ci pokazuje, co tam kiedyś będzie może możliwe, jak będziesz miał pełną wersję gry.
Dobra, już, już, już go przeskipowałem, już jest okej.
Tak, tak.
Patrz, ile ty kasy wydałeś, ty dużo więcej wydałeś niż ja.
No, a co? Kto bogatemu zabroni?
No tak, zapomniałem.
No.
Aha, bo ty pewnie jeszcze sobie shotguna upgrade'owałeś albo coś, tak?
Tak, shotguna i pistolet.
Dobra, to ja już, ja już nie będę marnował czasu, pójdę po prostu z, norma- z normalnym wszystkim tym, co sam dali.
<laughs> Okej, ja daję start game.
Ja również. I zobaczmy.
Kiedy ma gra wyjść?
Słucham?
Kiedy ma gra wyjść, pamiętasz może?
Nie mam zielonego pojęcia, bo tak, tak naprawdę ja może powiem, że ja się tym tytułem w ogóle nie interesowałem, tylko że dzisiaj Moskit mnie właśnie zaprosił do, do nagrania tego demka i, yy, i to będzie mój zupełnie pierwszy kontakt z tą serią.
Hmm. Tak, a z kolei to będzie mój zupełnie pierwszy kontakt z nagraniem jakiejkolwiek gry na... z playaka na tubę, czegokolwiek.
O.
No, nagrywałem, znaczy próbowałem ostatnio streamować God of War'a jeden, było ok, ale muszę jeszcze popracować nad techniką.
To teoretycznie jak, jak sprawdzą sobie mój i twój materiał, to będą mieli porównanie kart, tak? Do, do nagrywania, bo nagrywam H P G-em, P V R-ką, a ty Avermedia Live Gamerem, tak?
Tak, dokładnie.
No, będziecie mogli sobie porównać jakość.
Tylko mówię, no ja jeszcze się uczę obsługiwania tego, mam dosyć dziwny system przejmowania ekranu, zgrywania obrazu, obrazu, więc to może różnie wyjść.
Jasne, zobaczymy.
<laughs> Fajna muza.
No i tak jak mówiłeś, jest bardzo bro.
No, dokładnie. Oni, oni strasznie postawili w tej części, już od drugiej, bo w drugą, w drugą część nie grałem, ale widziałem po recenzjach i po opiniach, że druga część właśnie przeszła z takiego półtaktycznego shootera w bardziej taki efektowny shooter, tak?
Pewnie kolesie też brofisty nawalają po każdej udanej misji.
Bardziej w stronę nie tyle, że koda, ale w tych klimatów, nie? Oczywiście tych bro klimatów. No i tutaj...
No i to jest chyba odpowiedni kierunek dla takiej serii.
No też mi się tak wydaje, bo dwójka była, wiesz, na luzie, ale z takim odrobinnym taktycznym zacięciem, nie?
Czaję. Fajne mają te maski. Rozumiem, że to, że to na, na tych maskach opiera się główny design tych bohaterów, tak?
Między innymi, między także ich interakcją. No i w demku mamy dostęp do dość wyciętego fragmentu gry. Praktycznie nie wiemy, co ci goście tutaj, czemu tu weszli, co tu się dzieje tak naprawdę. Nagle z nieba <laughs> spada dwóch gości.
Mimo, że, mimo, że będziemy zaraz grać w F P S-a, to ja bym życzył sobie jakiś malutki tutorialik.
Nie będziemy grać w F P S-a.
T P S-a, przepraszam, tak? To jest T P S-ik.
Tak.
Dobrze, masz rację.
No wiesz co, wstydziłbyś się.
No, nie, nie zastanowiłem się nad tym właściwie.
Słychać i widać. Ale dobra.
A czy, czemu oni mają ten emblemat tu na, na klacie taki nadrukowany? Tu to jest też nazwa armii czy coś? Jakieś, znaczy armii.
No nie, no armia dwóch, no to nie wiem, wiesz co, ciężko powiedzieć.
No dobra, jest.
No.
Jest zupełna normalka. Ja nie lubię grać w F P S-y na, e, na padzie.
No. Wiesz co, ja nie lubię grać w F P S-y na padzie od Playaka. Jestem troszeczkę fanboyem pada od Xboxa.
No bo Xboxowy jest fajny. Czemu nas zamknęli? Jak się to otwiera?
Czekaj, czekaj, właśnie chyba coś skopaliśmy. <laughs> Nie w tą stronę. W drugą.
O Boże, już źle zaczynają. Chociaż nie, jak się gry zaczyna, to zawsze dobrze jest pójść na początku w drugą stronę.
Już. Tak, żeby sprawdzić, czy nie ma żadnych znajdziek.
A jak biegasz? Ja rzuciłem granat, uważaj.
Eee... Dziękuję. Marzyłem zawsze, byś rzucił we mnie granatem.
<laughs> Spoko.
Moje marzenie.
Spoko, jak się biega?
A tajemnica, odkryj sam. Tylko nie rzucaj granatów.
No krzyżyk nie, kwadrat nie. O dobra, już widzę, ale głupio. Trzeba wcisnąć ten drążek, nie lubię takiego biegania.
No. Jak w Gears of War, a oczywiście...
Jak się kuca.
Kuca? Chyba B, tak, B. A A przyklejasz się do ściany i tak dalej.
Dobrze. No, come on.
No.
Dobrze jest, poszło, przepraszam.
Tylko nie patrz mi pod spódniczkę.
Wchodź, nie pierdol.
<laughs>
Och, jaka kooperacja.
Dobra, teraz powoli. Tutaj...
Samotnie byśmy tego nie przeszli. To ty idź prawo, ja pójdę lewo.
Nie, w życiu.
Partnerze, brofist, brofist.
Naprawdę? Jaka profesjonalka. O, już.
Eee!
I skopałeś.
Nie, to ja idę sobie tędy.
Ognia!
O mnie jest pusto. Nic tu nie widzę. A ja będę skakał. Nie będę strzelał, tylko będę skakał.
To, że nic nie... Jezus, granat. A, goddammit.
O, nieważne, spadłem na dół.
Uciekaj. To bardzo dobrze. Tu uważaj, bo to jest dość, to jest dość łatwo zginąć, prawdę powiedziawszy.
O, nie, nie bardzo dobrze. What the fuck? Do, do, no można, da się.
Naprawdę? Zginąłeś?
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Uwaga, idę Rambo.
O, dostałem...
Reload, reload! <laughs>
Uważaj, uważaj. Tam chłopaki siedzą. Za...
Nie. Człowieku, Rambo style nigdy nie wychodzi z mody.
Czy ktoś tu jeszcze gdzieś jest? O, dobra, wbiegli dopiero.
No, jest tu ich trochę sporo, od razu cię ostrzegam. Dobra, uwaga, granadę.
Dobrze, ważne, żeby nas z tyłu nie brali.
<laughs> I got a present for you.
Ale mam, mam już po tych pierwszych strzałach wrażenie, że ta broń ma jakiegoś takiego całkiem spoko fila.
No, mówię, w jedynce tak nie było, to ci mówię od razu. Przynajmniej na Xboxie, tak mi się wydaje, nie wiem. Wow, strzelają.
No, zgadza się.
Nie fajnie.
A, jak tego, jak, jest, jest trochę jak... Do, o, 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 o.
Co jest?
Strzelali do mnie mocno, muszę się wycofać na momencik. E, ogarniam, bo mam wrażenie, że jest troszeczkę jak, jak na, jak na, na Wicie na przykład, na F P S-ach na Wicie, że jeśli e, w miarę blisko masz środek ekranu, kiedy, kiedy przybliżasz, kiedy przycelowujesz.
Tak, jest auto-aim, jest auto-aim, tak.
No, dokładnie.
Trochę mnie to wkurza, ale no cóż, to jest pad, tak?
Mhm. Tak patrzę na amunicję i się zastanawiam, czy musimy na bieżąco uzupełniać, czy może możemy olać.
No ja bym się osobiście na twoim miejscu specjalnie nią nie przejmował. Boże, chciałem go z mili, weź, idź ty.
Przepraszam. Ale w ogóle nie, zobacz, że gramy w demówkę i nie pokazują się żadne komunikaty.
Jak mogłeś?
Nie mamy żadnych takich typowo tutorialowych tutaj rzeczy, chyba że na przykład jestem ślepy.
Nie, bo tu mówię, to jest typowo wycięty fragment z gry, tak? Z jakiejś tam dalszej części.
No dobra, ale jak się, jak się robi demówkę, to raczej powinno się przygotować to pod nowego gracza, tak?
O, już tam wiesz, tam nie bądź taki hej do przodu.
Ty weź sobie swoje wyważ, właśnie, dobrze.
No, każdy ma swoje wejście, nie ma. <laughs>
Clean the area. A czy ty grałeś już tą demówkę wcześniej?
Tak, przeszedłem. Tak sobie sprawdziłem.
Jak się bawiłeś?
Znaczy wiesz, samemu było tak sobie, jak można sobie pogadać, to już w ogóle jest ekstra.
Aha.
Znaczy ta gra jest stworzona do kooperacji, naprawdę. Dobra, ym, wiesz co? Chwil, stój chwilę.
Mm. No za, uff, prawie za późno. Słucham, czemu mam stać?
Teraz ty skacz.
A skakać ja mogłem sobie przejść pod spodem chyba.
Idź.
A czemu nie przeszliśmy pod spodem?
Nara.
Czemu my skaczemy nad tym?
<laughs>
Aha, żebym mógł spaść na dół. Fantastycznie. Wiedziałeś o tym.
Tak. <laughs>
Wiedziałeś o tym. Oczywiście, że wiedziałeś.
Oczywiście, że tak. Pod lewym tym L dwa, bo już zapomniałem, to nie jest trigger, potem będziesz miał możliwość odpalenia takiego specjalnego trybu furii, czy jakoś tak.
No. No wychyl się, mordki.
Ja cię tutaj z góry odsłaniam, mój drogi. Będę ci chronił tyłek.
Dobra, dobra. Zrzuciłeś mnie na ziemię.
Przypadkiem, naprawdę. Nie wiedziałem o tym.
Ale bieda! Mam auto-aima i, i celuję prosto w kolesia, ale nic mu się nie dzieje, bo nawalam ścianę, mimo że mam wycelowanego kolesia.
Dobra, jest chyba w porządku. Ty jesteś tam na górze i dostajesz jakieś srogi... Nie, nie dostajesz batów.
Ja baty, weź, weź.
Ty, baty.
Człowieku, proszę cię. Nie rób sobie jaj.
Kompletnie nie czaję. O, tu jest, dobra.
Baty to ja w StarCrafcie dostaję, <laughs> nie w strzelinach.
Eee, to, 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 to.
Dałeś radę?
Ta, jest spoko. Idę już na górę.
Nie trzeba, nie trzeba dupci ratować?
Nie. Chyba twoją.
Mój. Uwaga, granadę. Dobra, trochę, trochę spudowałem.
Granada, właśnie, zapomniałem, że są granaty. O, what the fuck, o, wow, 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 już dobrze.
Mam nadzieję, że udało mi się dobrze dostosować poziomy głośności, bo przeczułam, że może być fail.
No to sobie dostosujesz później. Nagrywasz osobno ścieżki, nie?
No właśnie nie. Twoją ścieżkę niestety mam razem, nie mam, nie mam możliwości nagrywać osobno.
Ach, rozumiem. O, ale fajnie, fajnie się całkiem skacze między tymi, między osłonami.
Tak, jest to ogólnie całkiem spoko. Dobrze, Sezamie, otwórz się.
No właśnie, może, może powinniśmy pokazać troszkę bardziej ten, ten system osłaniania się, bo to podejrzewam jest...
No ja ciągle się osłaniam, nie wiem jak ty.
Nie, no fajnie się między tym skacze.
Możesz, no właśnie, no jak God of Warze, nie? Boże.
<laughs> Uncharted?
Też, też G O F, nie?
Nie wiem.
G Gears of War.
Gears of War. No spoko. A, doskakuję, dobra, jest w porządku, jest w porządku.
Dobra, ja to powinienem jakoś przejść.
To widzę, zro- zrobiłem całkiem źle.
Powinniśmy tu jakoś przejście zrobić, podejrzewam.
A, a przyjdziesz tutaj? Cześć?
Właśnie nie pamiętam, muszę jakoś przejść, tylko nie pamiętam jak.
Halo? Może ja mam ci pomóc? A, dobra, już czaję.
Mówiłem, Sezamie, otwórz się.
Już. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Zapraszam.
A właśnie, na początku zapisaliśmy rozmowę, że ty nie pamiętasz kiedy, nie wiesz kiedy jest premiera. Mi się wydaje, że pod koniec marca. dwudziestego któregoś chyba marca jest tego. Ja tego też nie śledzę, ale jakoś tak zdarzyło mi się tego, znaleźć to.
Znaczy, no, na, to na pewno nie jest gra, która znajduje się na jakiejś liście rzeczy, które oczekuję, wiesz?
Aha. O Jezus!
I nie jestem pewien, czy w ogóle się zaopatrzę w to coś.
Gościu... Gościu leżał i mnie trzasnął. Ej, pokażę ci fajną funkcję, za, znaczy funkcję. Yy, weź sobie shotguna i strzel gościowi yy, w nóżkę. Strzel mu w nóżkę.
Czekaj, w nóżkę. A ja chcę mu w główkę najpierw. O.
A. Fajnie im rączki i nóżki odpadają.
Nie odpadły, koleś się położył.
Shotguna powiedziałem.
A, shotguna! Czekaj, właśnie, nie zmieniłem jeszcze broni.
Tak. Y. Y nie Y, Boże. Y, co jest pod Y zamiast ten? Trójkąt.
Trójkąt już mam. Nad.
<laughs> Jezus.
Trójkątem się zmienia. Co ty w ogóle, na czym ty grasz? Ty masz...
Nie, <laughs> po prostu, wiesz, mam teraz tak mam pad, że go nie widzę.
O Boże.
<laughs> I zapominam się, że to nie jest pad od Xboxa. <laughs>
O Boże.
Więc ogólnie jest fajne. No wiesz, ja się uczę konsoli w tym momencie. Siema!
Mam granatę im rzuciłem.
O, ładnie, ładnie.
O, ale pięknie. What the fuck?
Nie wiem, czy ci w plecy przypadkiem nie strzeliłem.
Mm, bardzo możliwe, bo tak nagle mi mocno po, po H P ku zjechało.
Ciekawe dlaczego.
No nie mam zielonego pojęcia.
Nie też. W życiu.
Dobrze.
Teraz będzie dobra akcja.
A ty już wszystko wiesz, nie, bez zaskoczenia.
<laughs> No ci tylko mówię. Dobra, chodź Miśku, ty pierwszy.
Co to jest to L dwa, co mi tak pokazują cały czas?
To jest ten y, tryb Rage'a. Boże, wybuchy, pościgi, emocje.
No i co, już nie żyją i już po wszystkim. A, bo to mi się ładuje, fajne.
No.
A, a jak chcę z tego wyjść? Chcę z tego wyjść, halo.
No właśnie, nie wiem. <laughs> Trzeba poczekać się...
O, już, dobra, obwiesiły się.
No jak jednego gościa zostawiłeś? Ty, pozbawiłem go chyba...
O,
Chyba go dekapitowałem.
ślicznie się rozprysł. Ale główkę nadal miał później, a to mam to zniszczyć? Mam to... Nie. To jest nasz backup, tak?
Tak, to jest nasz, y, ten, pick-up.
A ja się rozejrzę po okolicy, bo w końcu mamy możliwość rozejrzenia się, jak to jest na, na zewnątrz. Stay on ground. Co zrobiłeś?
Idziesz dołem.
Idę dołem.
Ja będę napieprzał, więc na twoim miejscu bym uważał, gdzie, gdzie, gdzie idziesz.
Dobrze, to wskakuj. A ja bym, ja bym na twoim miejscu uważał, gdzie strzelasz.
<laughs> Aj tam, aj tam, aj tam.
Okej, gdzie mam iść?
E, nie wiem.
E, dobra, już mam cel, już mam cel.
Ja mam cię ochraniać, już widzę, jak to się skończy.
A, dobra, widzę tędy, tędy, tędy.
No idź, idziesz, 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 idziesz.
Moskit, moje życie w twoich rękach. W twoim padzie.
No cóż.
Dud! Szanuj mnie troszeczkę tutaj.
<laughs> Staram się, nie widać? Nie strzelam w ciebie celowo.
Czekaj, ja sobie zmienię broń, bo... Jak oni się rozpaćkują tutaj pięknie.
No, u, rozpaczkiwanie jest całkiem słodkie. Trochę przypomina to Soldier of Fortune, nie?
Być może. Uważaj, bo przychodzę koło beczek. Nie chciałbym, żebyś mi je rozwalił na mordzie.
Wybuchające beczki, he, he, he.
Hehe.
O Jezus, strzelają.
Trochę się zgubiłem chyba.
Spoko, ja tu panuję nad sytuacją, tylko do mnie trochę strzelają, ale...
Tak? What the fuck? Wow, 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 jadą mnie z tyłu. Już, jest okej, jest okej.
Boże, gościu się czai pod daszkiem, nie ma jak go załatwić.
Ja mam beczki zaraz przy sobie, nie chciałbym, żeby przypadkiem one mi wybuchły. Wow, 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 coś mnie jedzie.
Spoko.
Muszę sobie podbiec tutaj na przykład. Się zastanowić.
To masz, nie wiem czy widzisz, masz znaczniki, gdzie są wrogowie?
Ja... Nie, znaczników gdzie są wrogowie nie mam. Tylko marker, który chyba wskazuje mi cel, do którego mam dążyć i biec. I nie wiem, czy idę w dobrą stronę. Chyba nie, nie. Idę w złą stronę. Dobra. Rozwal beczki koło nich, rozwal beczki koło nich.
No gin, gościu, gin.
No, pięknie widzisz. Chcesz, to możesz.
Nie, wrogowie są całkiem spoko, jeżeli chodzi o rozwalanie ich. Dobra, wszystko? Wow! Ale obrywałem z R P G.
Dobra, i tutaj mam sobie iść. Już, już jestem na do dobrej trasie.
A ja mam antenę rozwalić, więc uwaga, bo się, bo się wali się.
Z tyłu mnie coś nawala, ale już jest chyba dobrze. Dobra. I co ja mam tu zrobić? Gdzie jest mój cel? Cel.
Ty masz do mnie chyba podlecieć, wiesz?
No właśnie, cel mi się zmienił. Aha, bo pewnie goście miałem tam zabić albo coś.
Ładnie wszystko się rozwala, to jest akurat fajnie zrobione. Znaczy, ładnie, no oczywiście było gier sporo, gdzie to milion razy lepiej było zrobione, ale tutaj jest całkiem spoko. Szczególnie...
Wejdź po tym. O, dobra, i mnie zgarniesz pewnie jakoś mega efektownie. Dawaj, dawaj, leć po mnie.
Uwaga!
To ty spadasz?
Lecimy! A raczej spadamy!
Dobra, jesteś.
Nie wiem, jak to z twojej perspektywy wyglądało, ale z mojej było co najmniej efektownie.
Z, z mojej po prostu spadłeś na mnie. Koło mnie, obok mnie.
Potrzebuję twojej pomocy.
Nie mam żadnego pojęcia, gdzie jesteś. Yy, widzę już.
W helikopterze.
Dobra, biegnę, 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 biegnę. To the rescue!
Pomocy! <laughs>
Aaa! Szanuj to!
Dzięki, ziom.
Uważaj. Dobra, stary, ja spieprzę, muszę ratować swoje życie. Kill the pilot.
Ja, a ja muszę strzelać do gościa. Do helikoptera, Jezus.
Ja też próbuję. Dostał, dobrze.
Udało się. Good shot for me.
No, ile można nas...
O. <laughs>
Dobrze. Nie no... <laughs> Przesadzają, to było przegięte.
Fajne, co?
Ale tak pozytywnie, no ja czaję, czaję sens takich gier i faktycznie jakbym miał... Um, nie chciałbym w to grać na online. Wolałbym sobie przysiąść na kanapie z kimś znajomym i w ten sposób po...
A, to swoją drogą, to swoją drogą.
Bo da się na, na split screenie. Jak próbowaliśmy ustawić grę, to była taka opcja.
Tak. Jest split screen, jest w grze split screen, jest właśnie koop lokalny, koop sieciowy.
Na splicie bym pograł, szczerze.
To co, kiedy do ciebie wpadam? <laughs>
<laughs> Nie wiem, a, to, a w sumie ty możesz, ty możesz.
mm. A mnie zaszczyt kopnął.
No, tylko jak kurwa kanapy nie mam.
To sobie kurwa załatw.
Dobra.
Przywiozę własną, o. <laughs>
Dobrze, to, to może ja przyjdę. <laughs>
To, to chyba będzie prostsze.
To będzie prostsze.
<laughs>
Dobra, to demko chyba już nie ma nic więcej do, do zaoferowania.
Nie, to jest wszystko. No niestety progres nie jest zapisywany, więc teraz jak wejdziemy znowu do misji, to wszystko... A nie, zaraz, teraz zapisało. I wcześniej nie zapisywało, ale nie wiem jak będzie, jak wyjdziemy z gry, więc to różnie może być. No ale tak.
To jest dla mnie nieistotne, bo ja w sumie drugi raz chyba tej demówki nie chcę grać.
No wiesz, no jakby na przykład byś mógł odblokować większą ilość broni, no to zawsze coś, no ale tylko dla takich fanatyków tego typu gier, nie?
Mhm.
Że ktoś czeka niesamowicie mocno na Army of Two The Devil's Cartel.
Nie, znaczy powiem ci tak, no gra nie robi jakiegoś mega ultra wrażenia, ale, ale tak jak mówię, mi na, na playu bardzo brakuje fajnych gier, e, takich ty, typowo e, kanapowych i, i to wygląda na, na grę, którą mo- można obcykać w jakiś tam weekend i, i w sumie chętnie bym sobie w ten sposób pograł.
No. Siadasz z kumplem przy dwóch, trzech, dziesięciu piwkach i jedziecie.
No, bez kitu.
I jedziecie, tak.
W broklimacie.
No to co, chyba kończymy, nie?
Kończymy, kończymy.
No to dzięki wszystkim za uwagę, ja byłem Moskit.
Ja byłem C T S G.
Trzymajcie się i pa pa!
Cześć, cześć.